Już dobra. Cześć wszystkim, tutaj KWAŚKA, witajcie ponownie na moim kanale. Ja jestem nieumalowana i to będzie taki od odcinek spontaniczny, co nie? Mało nas widać, bo oczywiście, wiecie, światełka i w ogóle idziemy nocą, ale idziemy na zakupy, pokażemy wam trochę. Jest rzeczka. Yy, przywitaj się, Kinga.
Siema.
<laughs> Kinga ma maskę nałożoną, kurde, prawie, prawie na nos miała, jak, jak wyszliśmy, pokażę wam rzekę.
Ja nie mam ja mam
O, gdzie idziemy przez taki most, widzicie, duży.
widać.
To jest rzeka, tutaj mamy korki uliczne, o tam o, trochę słabo widać oczywiście. O, tutaj jest rzeczka, tutaj king size'ik. No. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeśli, jeśli chcecie oglądać, subskrypcję i zapraszam was do oglądania. Dobra, dzisiaj słuchajcie, robiliśmy yy, dla Kingi z plastyki, o, widać mnie jasność, dla Kingi z plastyki robiliśmy taki projekt, który był taki, tak właśnie pokażemy wam tutaj zdjęcie oryginalne i zdjęcie, jakie zrobiliśmy.
Projekt. To jest girlanda.
<laughs> Właśnie zobaczcie, jak zrobiliśmy i to ma wyschnąć na plastykę dzisiaj dla Kingi. Wiem, <laughs> wiem, wiem. I zobaczymy, jak to wyjdzie,
Tak nie pasowało.
bo yy, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to ma się wszystko skleić i ma wyjść oczywiście tak jak w oryginale, ale chyba tak jak w oryginale nie wyjdzie. A teraz idziemy ścieżką rowerową i spotkamy się w sklepie. Wiecie co, nie nagrywałam w Leclercu, ponieważ e, za dużo ludzi było i cały czas ktoś przechodził, więc oczywiście nie mogłam, ale może kiedyś będzie taki dzień, w którym wam to pokazuję.
Za dużo ludzi.
Może na przykład taki, w którym, wiecie, jakieś ubrania patrzę i pokazuję wam te ubrania. No, ale tak. Yy, generalnie to teraz jemy chipsy. Kinga sobie kupiła, ja, ja oczywiście fit i miałam nie jeść. Yy, no i... Mm,
Słuchajcie.
I co? <laughs> I, i, I co dalej, Kinga?
Nie.
A. I ten. Yy, oczywiście kupiliśmy rzeczy, które są... Generalnie nie były na mojej liście trzech rzeczy, które miałam kupić. Oczywiście kupiłam milion rzeczy. Widzicie?
pięćdziesiąt trzy.
Mam tutaj taką torbę przygaszoną z Wedla. Jak widzicie, z Wedla. No, torba, która mi kurde zaraz łamie, urwie. A, mi ciężko. I nie polecam wam takich zakupów, zawsze sobie piszcie na kartce. I oczywiście to był mój niby taki vlogmas z vlogmasów, które nie istnieją oczywiście na, na moim kanale, ale może kiedyś zaistnieją.
No. I e, przechodzimy teraz przez przejście. Dobra. Dobra, poczekaj, poczekaj, bo mnie rozjadą. Rozjadą mnie. I teraz oczywiście wrócimy do domu. Jest dwudziesta dwadzieścia. Wcześniej pomagam właśnie z Kingą w tej, w tej plastyce. I jeszcze Kinga mi wyśle zdjęcie, jak to wygląda. I jak się będę z wami żegnać, to wstawię wam to zdjęcie i wtedy go zobaczycie. Myślę, że filmik wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawiamy łapkę w górę, subskrypcję. I dziękuję wam za taki krótki vlogmas. Takie coś turururu, byle co, ale fajne, może wam się to spodoba. I jeśli chcecie jeszcze takie bzdurki, takie ja, je, jeśli chcecie bzdurki, to piszcie w komentarzach, tak?
Kto wie? No. Tak.
To do zobaczenia, pa!
Pa.
Słuchajcie, takie jeszcze coś wam powiem, mówię głośno, bo jestem przy ulicy, że... No, no, opowiadaj, Kinga.
<laughs> Że mamy rukolę i...
Tak, mamy rukole i yy, było tam dużo na stoisku, co nie? Rzeczy. I oczywiście nie mogliśmy znaleźć tej rukoli, bo pisało pani Grządka, a to była firma. I dopiero szukaliśmy. Kinga poszła gdzieś daleko w papryki, co nie?
Mhm.
I musieliśmy właśnie potem szukać i okazało się, że ta pani Grządka to jest fir- tylko firma i na wszystkich pisało na tym pani Grządka pod spodem takim małym druczkiem, taką cenko, ceną przyczepioną metką, że to jest rukola, proszę państwa.
Rukola.
I oczywiście jak tak szukacie, to patrzcie oczywiście na całe opakowanie, a nie tylko na to wielkie, co tak stare, co tak starsze panie zawsze patrzą na te wielkie opakowanie. Ja, ja, ja taka jestem. Patrzę na te większe napisy, bo myślę, że to właśnie to jest.
I teraz.
A oczywiście zawsze piszą szczegóły mniejszym. Tak mi się zdarzyło w paru sytuacjach. I, i, i o czym jeszcze opowiemy?
Mm. Kryśka dwa razy wdepła butelkę i mało się nie pozabiłaśmy. Przy, przynajmniej ja.
A, bo rozrzucają te menele tak butelki i nie, i nie, i nie wiadomo, gdzie tu chodzić, bo co rozdepczę, to szkło. I jest mi tak ciężko, że chyba będę już z wami kończyć. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Ja się zmęczyła.
No zmęczyłam się. I piszcie, czy chcecie te vlogmasy, czy nie. I do zobaczenia, pa!